Dzień dobry Państwu. Dziś w Sejmie Konfederacja występuje wspólnie z liderami protestu przewoźników. Łukasz Białasz, jeden z przedsiębiorców branży przewozowej protestujący na granicy, oraz Rafał Mekler, jeden z liderów protestu przewoźników trwającego na granicy już trzeci tydzień, pomimo mrozu blokującego przejścia w trzech miejscach. Przypomnę, w Dorohusku, w Hrebennem, w Korczowej od szóstego listopada. Przypomnijmy także, że blokowane przez rolników solidaryzujących się z przewoźnikami jest przejście graniczne w Medyce. To już kolejny tydzień domagają się Polacy, polscy przewoźnicy tego, żeby rząd zaczął działać na korzyść polskiej branży przewozowej. Przypomnijmy, że ta historia zaczęła się już w zeszłym roku. Mieliśmy protest ostrzegawczy wokół Warszawy na wiosnę. Mieliśmy organizowany przez Konfederację zespół parlamentarny w tej sprawie w Sejmie. Ten problem był powszechnie ignorowany przez wszystkie opcje polityczne, przez rząd, przez duże media, aż wybuchł ze zdwojoną siłą. Przyczyną jest ekspansja ukraińskiej branży przewozowej na polski rynek. Do pewnego momentu mieliśmy między polską branżą przewozową i ukraińską branżą przewozową równowagę, mieliśmy otwarte rynki wschodnie, wszyscy jeździli, zarabiali, dogadywali się lepiej lub gorzej, były różne problemy, nie o tym jest ta konferencja. W każdym razie jakoś to działało dzięki równowadze zapewnianej przez system uzgodnień międzynarodowych nazywany systemem pozwoleń na przewozy. Unia Europejska jedną nieodpowiedzialną decyzją, dziś już wiemy, że nie poprzedzoną żadną analizą ekonomiczną, decyzją popieraną przez polski rząd zarówno w momencie wprowadzania, jak i na wiosnę tego roku, w momencie jej przedłużania aż do przyszłego roku, cały ten system skasowała. Wszystko zostało puszczone na żywioł, bez żadnej kontroli, do tego stopnia, że liczba przewozów wykonywanych przez ukraińskich przewoźników w Polsce, czy na rynku unijnym, czy przewozach wzajemnych zwiększyła się wielokrotnie. W tej chwili udział Polaków w tych przewozach spadł do kilku procent. Wcześniej wynosił około połowy i była pomiędzy naszymi narodami równowaga. To spowodowało, że model ekonomiczny funkcjonowania przedsiębiorstw przewozowych polskich, takich przewoźników jak ci, którzy stoją dziś obok mnie i za chwilę będą mówić, załamał się. Oni nie staliby na granicy, gdyby mogli zarabiać, ale już nie mogą. Mają do wyboru, czy ich ciężarówki mają stać bezczynnie koło ich domów, czy mają stać na granicy. Z dwojga złego wolą walczyć o swoje prawa, czego gorąco im gratuluję, tej odwagi, tego zapału, tej samoorganizacji, której nam Polakom często brakuje. Warto zauważyć, że problem nie jest specyficznie polski. Rafał Mekler w wystąpieniach medialnych podkreślał, że w ostatnim czasie doszło do protestu kilkuset ciężarówek w Niemczech. Tam także przewoźnicy Protestują. Solidarnościowo z Polakami zablokowali granicę, wprawdzie na krótko, ale solidaryzowali się Słowacy. Również zrzeszenia przewoźników z Węgier się odzywają w tej sprawie, a także przewoźnicy czescy, litewscy. Widzimy, że możliwa jest budowa koalicji międzynarodowej. Postulaty są proste. Odblokowanie granicy od strony ukraińskiej. To jest mało znany fakt, że Ukraińcy dla polskich ciężarówek wracających na pusto po nowy ładunek blokują po swojej granicy, po swojej stronie granicę przez narzędzie tak zwanej e-kolejki, która ma być niby udoskonaleniem, a tak naprawdę powoduje, że polskie ciężarówki stoją puste i nie pracują. Drugi postulat, powrócenie równoważącego całą tą równowagę ekonomiczną między naszymi narodami systemu zezwoleń. Tu decyzja jest po stronie unijnej. Oczekujemy, że polski rząd wreszcie weźmie się do roboty i na Radę Unii Europejskiej w sprawach transportowych na czwartego grudnia wprowadzi ten temat do agendy, bo jak na razie rząd Mateusza Morawieckiego nie potrafił nic zrobić, może nie chciał. Jeden z polityków PiSu nawet podważał sens tych protestów w mediach. Dość tego nieróbstwa. Rząd Mateusza Morawieckiego do roboty. Oddaję głos Rafał Białasz, przewoźnik, Łukasz Białasz, przepraszam bardzo, przewoźnik, proszę bardzo.
Dzień dobry. <clears throat> Jednym z naszych kluczowych postulatów jest przywrócenie zezwoleń, które uregulują rynek między Polską a Ukrainą. Przed wojną, miał, jak miało to miejsce, mieliśmy po sto sześćdziesiąt tysięcy zezwoleń. Na tą chwilę jest już przewozów około miliona przez ukraińskich przewoźników. Strona ukraińska przed wojną wykonywała sześćdziesiąt procent przewozów, strona polska czterdzieści procent przewozów. Na tą chwilę my wykonujemy pięć procent przewozów, strona ukraińska dziewięćdziesiąt pięć procent przewozów. Domagamy się, nie domagamy się nic nowego, tylko te, powrócenia do tego, co miało sytuację przed wojną. Nie damy rady inaczej konkurować ze stroną ukraińską. Dziękuję. Przekazuję głos Rafałowi Mekler.
Rafał Mekler.
Okay. Dzień dobry Państwu. No proszę Państwa, jesteśmy tak naprawdę po dwudziestu dwóch dniach na granicy, dwudziestu dwóch ciężkich dniach, ciężkich nocach, bo tutaj e, chciałbym e, kilka przekłamań jednak odczarować, bo słyszymy w mediach, że kierowcy ukraińscy nie mają co jeść, że kierowcy ukraińscy cierpią zimno w samochodzie. Ja chciałem przypomnieć, że ciężarówka każda, która jeździ gdzieś dalej, posiada ogrzewanie postojowe. Niejednokrotnie byliśmy świadkami, jak kierowcy ukraińscy odczepiali ciągniki siodłowe, jeździli do sklepów. Market w miejscowości Okopy, w której jest, jest protest, Praktycznie no, jest pełen tych kierowców, więc to jest, to jest, to jest nieprawda. Chciałem to odkłamać. Proszę Państwa, ja powiem może o drugim postulacie, z tych takich głównych, do których się domagamy, czyli postulatu udrożnienia granicy wschodniej. Strona ukraińska stworzyła system tak zwany e-czergi, jest to tak zwana e-kolejka. System, który tak naprawdę benefituje przewoźników ukraińskich. Dlaczego? Z prostej przyczyny. Ponieważ z racji tego, że kolejka na tej granicy sięga obecnie nawet czternastu dni po tamtej stronie i proszę Państwa, ja nie mówię o przejściach, które my blokujemy. Od razu odbijam ten argument. Mówimy o dwóch przejściach w Niżankowicach i w Zosinie, gdzie są to przejścia tylko dla pojazdów pustych. My tych przejść nie blokujemy, a te przejścia w tym momencie, na tym przejściu trzeba oczekiwać czternaście dwanaście dni na wyjazd. Tylko że różnica jest, drodzy Państwo, taka, że przewoźnik polski siedzi te czternaście dni w samochodzie. Przewoźnik ukraiński wysyła swojego kierowcę do domu. Kierowca ukraiński, siedząc w domu z rodziną, w cieple, w komfortowych warunkach, yy, sprawdza sobie po prostu na telefonie, jak jego kolejka przebiega, tak, jak szybko zbliża się do jego wjazd na, na granicę. I to jest, proszę Państwa, ta różnica i to jest tak naprawdę główny asumpt, który yy, spowodował ten protest. Ta jawna niesprawiedliwość, bo też zwrócę uwagę tutaj yy, Państwu jako mediom, tak, żebyście jednak podnosili pewne kwestie. Proszę zwrócić uwagę, po stronie ukraińskiej nawet dziś, tak jak przed protestem, puste pojazdy stoją dwanaście czternaście dni. My rozmawiamy z kierowcami ukraińskimi i nawet wczoraj na Dorohusku zadałem sobie ten trud, pytałem wielu kierowców, ile dni stali w kolejce. Oni mówili o około siedmiu ośmiu dniach. To jest nadal połowę tego, co nasze ciężarówki stoją na Ukrainie. Następna rzecz, policja, to jest oficjalny komunikat, podaje pięć i pół dnia. Więc to jest nadal mniej niż stoją nasze pojazdy po stronie ukraińskiej, pomimo tego, że blokujemy, proszę Państwa. Pomimo tego, że blokujemy. I tutaj kolejna rzecz, która się na tym, na tym tle tej kolejki dla pustych pojazdów ujawnia, to jest, proszę Państwa, kolejny fakt, który no, każdy chyba sobie jest w stanie odpowiedzieć retorycznie na moje pytanie. Czy cztery tysiące trzysta pojazdów, które stoją w tym momencie na dwóch przejściach dla pustych pojazdów, wjedzie do Polski na pusto, bez towaru i pojedzie pusto do Francji, Niemiec, Hiszpanii czy Beneluxu? No proszę Państwa, jest oczywiste, że nie. Więc nawet tutaj jest pole do popisu dla e, służb. Nawet tutaj my jesteśmy w stanie wykazać, że jest, e, że, że są te nadużycia, tak, przeciwko którym my też, e, my też protestujemy, które by rozwiązały właśnie zezwolenia.
Kolejna rzecz, drodzy Państwo, ja z racji tego, że od dwudziestu dwóch dni jestem na granicach, z racji tego, że od dwudziestu dwóch dni walczę o polski interes narodowy, bo tego inaczej nie można nazwać, z racji tego, że razem z kolegami bijemy się o to, żeby ta owoc pracy trzydziestu lat tak naprawdę, bo umowy o, dotyczące zezwoleń, o których mówimy, były zawiązywane w dziewięćdziesiątym drugim roku. Więc mówimy o trzydziestu, w zasadzie jeden już latach tego takiego dorabiania się polskich małych firm rodzinnych, często od jednego samochodu, często pracy całej rodziny, bo to, proszę Państwa, nie jest tak, że ktoś nagle y, zakłada firmę na, y, w biurowcu na czterdziestym piętrze, kupuje biuro. Większość tych firm to były małe firmy, które budowaliśmy od zera, często jeżdżąc pierwszym swoim samochodem własnym. Stąd ta determinacja w nas i za nami stoją całe nasze rodziny. Całe nasze rodziny. I ja też chciałbym się jeszcze do Państwa zwrócić w kwestii tego, żebyście Państwo zaprezentowali jako media naszą perspektywę, bo ja osobiście spotykam się i zresztą moi koledzy, yy, spotykamy się z ogromnym, yy, z ogromnym walcem propagandowym ze strony mediów ukraińskich, którzy ukazują nas jako rosyjskie onuce, rosyjskich agentów. Proszę Państwa, jedyne państwo, którego jestem agentem, to Polska. Nie jestem żadnym rosyjskim agentem. Na potwierdzenie tego, proszę Państwa, możecie sobie to sprawdzić. Maj tego roku blokowaliśmy przejście w Koroszczynie. Dlaczego? Bo ta sama sytuacja praktycznie dotyczyła przewoźników białoruskich i rosyjskich. Białoruskich i rosyjskich. My stoimy w interesie Polski. I ja bym chciał, żeby Państwo to w mediach artykułowali, bo ja spotykam, tak jak mówię, spotykam się z ogromnym hejtem, z ogromną falą propagandy ze strony mediów ukraińskich. Ja zostałem, proszę Państwa, nawet wpisany na listę tak zwanego mirotworca. Ludzi, którzy są przeznaczeni, no może nie będę używał mocnych słów, ale ludzi, którzy są wyznaczeni przez Ukraińców jako, jako wrogowie tego państwa. Proszę Państwa, ja nie jestem wrogiem Ukrainy. My jako Ruch Narodowy w pierwszych dniach wojny pomagaliśmy kobietom i dzieciom ukraińskim w Lublinie. My, my, my woziliśmy im jedzenie. My nie, nie mamy nic przeciwko Ukraińcom, my tylko domagamy się tego, żebyśmy wrócili do sytuacji sprzed wojny, żebyśmy mogli spokojnie pracować. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Tak, na ile Państwo szacują straty branży? To pierwsze pytanie. I drugie, czy dochodzi do jakichś aktów agresji ze strony Ukraińców i na ile są one liczne?
Proszę pana, straty będziemy szacować w ujęciu rocznym. Na ten moment jest trudno cokolwiek oszacować, ponieważ będziemy mogli wówczas, jak zakończymy rok, będziemy mogli porównać, porównać rok do roku. Ja patrzę u siebie na program księgowy i widzę, że jest dużo gorzej. Jeżeli kwestia, agre-, kwestia agresji, o której pan pyta, no niestety spotykamy się. Tutaj trzeba pamiętać o tym, że jest frustracja z obu stron, tak? Tylko że my niejednokrotnie spotykając się z kierowcami ukraińskimi, Oczywiście w pierwszym, w pierwszym momencie no, spotykamy się z agresją, spotykamy się z, no, z ogromną frustracją z ich strony. Jednak gdy zaczynamy rozmawiać, gdy przedstawiamy nasze racje, no to zaczynamy dochodzić do tego, że rzeczywiście my mamy jednak, yy, mamy jednak gdzieś, gdzieś, gdzieś prawdę po swojej stronie. No bo tak jak mówię, nawet w liczbach, proszę zobaczyć, tak? Yy, sto sześćdziesiąt tysięcy z, z, przewozów wykonywali Ukraińcy przed wojną, teraz jest milion. Tak? No to widzimy, że jest ogromna różnica. Argumentacja strony ukraińskiej, tak, tak usłyszymy. Yy, mają zamknięte porty, nie mogą jechać do Rosji. Tak, proszę Państwa, oni się nie boją mówić o tym, że jeździli do Rosji. U nas to jest temat tabu, tak? Yy, mówią tak, nie mamy rynku ukraińskiego, białoruskiego, przepraszam. Nie mamy gdzie jeździć, Polska jest jedynym oknem na świat naszym, tak? No to proszę Państwa, ja mówię, to się bardzo dobrze składa, powinniście nas zrozumieć, bo my przez stawiennictwo za wami straciliśmy rynek rosyjski, rynek białoruski, a do Kazachstanu jeździmy przez Turcję. I gdy zaczynamy rozmawiać, to dochodzimy do jakichś, powiedzmy, rozwiązań, które, które mogłyby stanowić podstawę do porozumienia. Problem polega na tym, że ze strony ukraińskiej jest brak takiej woli. Czy jeszcze?
Panie marszałku, jak pan ocenia wypowiedź Kai Godek, że Lwów powinien wrócić do Polski? Pytam o to dlatego, że jeszcze całkiem niedawno stawaliście tutaj razem z Kają Godek, kiedy PiS blokował projekt antyaborcyjny, który zaprezentowała.
Znaczy my się możemy zgadzać z każdym, kto podnosi postulaty konserwatywne, kiedy podnosi postulaty konserwatywne. Natomiast jeżeli chodzi o stosunki polsko-ukraińskie, to w tej chwili w sprawach transportowych postulaty są bardzo jasne. Powrót do systemu zezwoleń regulującego wzajemne stosunki, odblokowanie kolejki, wyjęcie unijnych aut czy polskich aut unijnych, to jest to samo w tej chwili, wracających z Ukrainy na pusto. To są nasze postulaty, które my popieramy strajku przewoźników. Na polu polityki historycznej popieramy odblokowanie ekshumacji. To są rzeczy, o których mówiliśmy wielokrotnie, zaprzestanie kultu ludobójców. Od jakiegokolwiek rewizjonizmu terytorialnego zdecydowanie się dystansujemy. To może tylko zaszkodzić realizacji tych postulatów, które w tej chwili są na stole i nie ma co więcej na ten temat mówić. Natomiast mam jeszcze jedną dobrą wiadomość, której chyba nie przekazałem w tej pierwszej wypowiedzi.
Nie, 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 nie.
A mianowicie dzisiaj na prezydium Sejmu marszałek Sejmu uwzględnił wniosek Konfederacji o to, żeby rozszerzyć jutro porządek obrad o informację premiera w sprawie protestu przewoźników.
Na granicach. Konfederacja taki wniosek zgłosiła, na prezydium o to walczyłem i mamy ten sukces. Jutro będzie o tym dyskusja w Sejmie, tak więc można powiedzieć, najpierw temat został wprowadzony do mediów, później wprowadziliśmy go w zeszłym tygodniu na poziom rozmów z premierem, zapraszając Rafała Meklera do naszej delegacji, która brała udział w spotkaniu z premierem, a jutro wprowadzamy dyskusję wreszcie na forum parlamentarne. Prawda jest taka, że to się powinno wydarzyć pewnie z dobre pół roku temu, ale lepiej późno niż wcale. I przypomnę, że działamy w horyzoncie Rady Unii Europejskiej Transportowej, Rady Ministrów Transportu z całej Unii Europejskiej, która będzie czwartego grudnia. I liczymy na to, że tam zostanie postawiony wniosek o, o powrót systemu zezwoleń. To powinien na finiszu swoich rządów zrobić Mateusz Morawiecki, premier, który dopiero w czwartek od Rafała Meklera podczas spotkania dowiedział się, jakie problemy ma ta branża. Wcześniej uważał, że Ministerstwo Infrastruktury tym się zajmuje. No i moim zdaniem trochę się zdziwił, orientując się, że ta sprawa jest tak naprawdę no, totalnie zaniedbana i rynek polski jest po prostu przejmowany przez zagraniczny kapitał. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Godzinie jutro w Sejmie.
Jeszcze nie ma decyzji, o której godzinie. Wiemy, że jutro o tym...
Jutro też jest chyba sejmowa komisja, prawda, w tej sprawie.
Eee, możliwe, że jutro również komisja o tym będzie dyskutowała. Słyszałem, że tutaj panowie są zaproszeni. Ja akurat w tej komisji nie jestem, natomiast jako że jestem w prezydium Sejmu, to mówię o tym, że będzie taki punkt informacja premiera. Także czekamy niecierpliwie.
Panie marszałku, chciałem zapytać, jak pan ocenia skład rządu Mateusza Morawieckiego?
No to jest y, mówienie o tym, że to jest rząd ekspertów, to żart. To jest tak naprawdę y, rząd złożony z polityków drugiego i trzeciego szeregu y, PiSu. Nic więcej tu nie, nie ma potrzeby do, dodawać. Jest to rząd tymczasowy złożony z polityków z drugiego i trzeciego szeregu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.